Siemanko, siemanko, z tej strony Nowaku. Końcóweczka pierwszej misji SOS w Aliens Colonial Marines. Kończymy to, czego nie mogłem dokończyć ostatnio. Dobra, tu bierzemy wszystkie nasze... Dobra, ale to tak, tu mamy amunicję, tu reloading zrobimy lekki. Nie mogliśmy ostatnio przejść tutaj tej misji, tej końcóweczki tej misji. What the hell? Na samym początku znowu się podenerwujemy.
Sulaco Actual, we have arrived in the first cargo bay.
Znowu się, tak powiem, podenerwujemy troszeczkę z naszą tą grą.
Shit out into the black! You gotta run this stuff by me before you speaking crazy!
Nie jest ona zbytnio taka śpiewająca. What the hell, tu ziomek już... Jebut. Dobra, mamy... No bierz to. Nie jest ona zbyt wymagająca, prawda? Już tam... Jeb, prąd zaporowy. What the hell, co tu się dzieje? Moi drodzy, nie jest ona tak jak już powiedziałem. Bo uciekaj. Nie jest ona wymagającą grą. Dobrze. Uciekaj. Nie jest ona wymagającą grą, jest zabugowaną grą. Po prostu nagrywam to dzisiaj z rana, żeby... Ponieważ jest poniedziałek. Ponieważ idę do pracy. Także... Dobra, będę cię osłaniał, ziomuś. What the hell? Dobra, już jestem. Jebut, elegancko. I zaporowy. Hehehe. Gra taka typowa do strzelania, tak? Postrzelajmy troszeczkę. What the hell, co ja tu mam zrobić? Coś tu przycisnąć, czy jak? Co ja tu mam zrobić? <clears throat> No już teraz to już nie bardzo wiem, co ja tu muszę zrobić. Nigdzie nie ma żadnego przycisku, żadnego wskaźnika, gdzie mam iść. Co przycisnąć, kurde, co oni zrobili z tą grą? To jest... A może weźmiemy kół i co ja tu mam zrobić? No nie bardzo wiem, co mam zrobić. Co oni zrobili z tą grą? Tutaj nic się nie da zrobić ciekawego. O, co tu jest grane? Może tu coś przycisnąć trzeba, bo tu. Kurde. Co ja mam zrobić?
Moi drodzy. Dobra, weźmiemy może strzelbunię. No i co? No i co, moi drodzy, tutaj trzeba zrobić? <clears throat> Żadnego wskaźnika, nic nie ma pokazane, co my tu możemy zrobić. Tutaj do tego podbić może? Dobra, będę próbował przyciskać wszystko naraz. Taki <laughs> dość dziwny gameplay, tak? Bo to coś tam, żebym wziął. No ale co ja tu mam zrobić, no? What the hell? Nie lubię takich gier, w których nie wiem, co mam zrobić, żadnego wskaźnika. A tutaj coś się świeci. Naciśnij. Dobra.
This is Raider 6-5.
Co teraz?
I have C4 actual in tow.
Ale obcych tutaj się napatoczyło.
Coming in for landing, Winter. Come.
Jebut!
Understood, Raider.
<laughs> What the fuck?
Cargo doors are triggered to close automatically. So hurry up!
Oh, shit in my breakfast.
Aha, to ktoś się wbija tutaj. O, ale już przypierdzielił ziomuś, po pijanemu się nie prowadzi laska. I to jeszcze laska!
Be advised, Actual, that Winter made me scratch my favorite ship, sir.
No nie, to jeszcze laska pijąca.
It's your only ship, Reed.
<clears throat>
We secured the boat. In minutes, this ship will be flooded with Marines.
Za parę minut zaroi się tu od Marines.
Let's go find Bella.
Let's go find out. Okej. Awans na rangę trzecią. I tak jak już mówiłem, nie skończyłem wcześniej, skończyłem teraz, także misja ukończona, player 1, czyli ja. Następnie odblokowano karabin szturmowy, odblokowano alarm, karmazynowa maska, what the hell? Wyzwanie ukończone, żołnierz. Nowy rekord, poziom trudności. Dobra, no i co, moi drodzy? Podziękuję wam za ten króciutki odcinek. Zaraz będę nagrywał następną misję. Mam nadzieję, że będzie ona lepsza, fajniejsza niż cała ta gra, że tak powiem. Nie wiem, jak ona będzie wyglądać. Także dziękuję wam bardzo serdecznie i do następnego usłyszenia.